Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Panie Dawidzie, gdzie...
Ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia.
Ale my ciebie dopytamy i powiesz tam ciekawe rzeczy. Pierwsza ciekawa sprawa, gdzie takie medale trafiają Mistrzostw Polski w twoim domu?
Eee, wiesz co? Ten z zeszłego roku chyba jeździ dalej w plecaku. Ze mną cały sezon.
Jako breloczek do kluczy.
Tak. Nie, nie, to nie, nie żeby to było jakieś ten, ale zdarzało mi się rzeczywiście, że ten, te medale z Mistrzostw Polski przejeździły później cały sezon.
No, ale rozmawiamy z gościem, który, co to tam było, tego orła otrzymał w jakimś pudle gdzieś tam w piwnicy na strychu, tak?
No to dalej go trzymam.
Drapieżne zwierzę, trzeba uważać. Czy ty byłeś dzisiaj...
No w klatce musi być, bo to wiesz, niebezpieczne jest to. Ja mam małe dzieci w domu, to szkoda.
Czy ty byłeś drapieżnym zwierzem na skoczni dzisiaj?
E, nie za bardzo, bo, bo rzeczywiście te skoki były, e, można powiedzieć, że raczej tragiczne w moim wykonaniu. W sensie, w takim kontekście, że w pierwszej serii e, technicznie wyszło to naprawdę bardzo fajnie, ale, ale spóźnienie było przeogromne, e, bo tam się z dwa metry z progiem nie, nie spotkałem. W drugiej serii ten timing był już, był już lepszy, ale znowu, znowu technicznie było to troszeczkę gorzej, więc no na pewno to nie był udany dzień na skoczni. Aczkolwiek no jakiś delikatny pozytyw bym wyciągnął, bo ten, ten skok z pierwszej serii, mimo tego, że był tak bardzo mocno spóźniony, to, to, to wydaje mi się, że to jest to, to, do czego muszę po prostu dążyć.
Po Klingenthal mówiłeś mi, że teraz po prostu trzeba wrócić i od najbliższego treningu, no właśnie, wrócić do tego, co było dobre. Czy to jest takie proste w skokach?
W skokach nic nie jest proste, <laughs> niestety, i, i tutaj e, często te detale grają e, bardzo dużą rolę. E, nawet dzisiaj, kiedy te, kiedy te skoki sobie jeszcze porównywałem, e, to, to rzeczywiście e, no, na pierwszy rzut oka te różnice między dobrymi i bardzo dobrymi skokami do tych, do tych aktualnych no, są minimalne i tak naprawdę kilka, kilka stopni w kierunku odbicia potrafi diametralnie zmienić sytuację. Tego podejścia dzisiaj tutaj próbowałem w pierwszej serii, no ale przez to, że to było tak bardzo późno, no to nie wiem, czy chociaż dwadzieścia procent tej energii weszło, weszło w próg i, no i ciężko było z tego tak fajnie odlecieć.
Klemens Joniak, osąd bohatera poprosimy.
Osąd bohatera? Nie, no bardzo, bardzo dobrze dzisiaj skakał. Zresztą w ostatnich dniach na treningach też wydaje mi się, że pokazywał dobrą, dobrą taką stabilną dyspozycję. Z tego, co dzisiaj w powtórce po drugiej serii widziałem, no jako jedyny nie, nie przystąpił do tej zabawy spóźniających, więc jak najbardziej mu się to Mistrzostwo Polski należało.
To jeszcze ustalamy, z Piotrem już rozmawialiśmy, czy to dobry chłopak, czy mówi dzień dobry na klatce schodowej, czy można się z nim porozumieć.
W sumie na treningach się spotykamy, no to się przywitamy, normal, normalne, jest normalnym chłopakiem. Trenujemy razem tutaj, z, tutaj nieraz w Zakopanem, więc e, widzimy się. E, za skórę mi jeszcze nie zalazł, także pożyjemy, zobaczymy.
Auta ci nie obił na parkingu jeszcze gdzieś tutaj.
Nie, bo miał swoje pobite, to, <laughs> to nie miał czym.
Dawid, są powody do niepokoju przed zimą, czy ten miesiąc to jest jeszcze wystarczający czas, żeby sobie wszystko znaleźć, poukładać? No bo umówmy się, że ty masz takie wachlujące to lato trochę, no nie?
E, bardzo wachlujące, bardzo w kratkę to jest skakanie. Wydaje mi się, że mogę być o tyle spokojny, że kiedy teraz sobie to dopracuję, to już nie, nie będzie tego, tego problemu, że, że skakało mi się całe lato fajnie, początek zimy fajnie, a gdzieś to się później wypala, bo, bo, bo następuje zmęczenie za materiału. Ja wierzę w to, że do tej zimy się pozbieram, poskładam do tych naprawdę fajnych skoków. Zresztą moim zdaniem dzisiaj, dzisiaj ten skok w pierwszej serii, to, to jak to wykonałem technicznie na progu i z jaką to energią poszło, to, to miało prawo działać i to, i to był bardzo fajny skok, no ale niestety z takim spóźnieniem no to już, to już było poza, poza wszelkimi limitami, więc, więc dograć, dograć tak naprawdę ten timing i, i myślę, że przed te, przez ten miesiąc czasu się, się nad, nad ustabilizowaniem właśnie tych, tych elementów muszę skupić i wtedy do zimy przystąpię już dobrze przygotowany.
Dochodzi wam kolejny problem, no bo kombinezony teraz będą limitowane, więc też trzeba dobrze przemyśleć politykę wy- wyboru tych kombinezonów i tu właściwie jak się na starcie gdzieś coś yy, popsuje, to będzie potem ciężko to wszystko naprawić, bo tam zdaje się, że będzie można dokładać te kombinezony, ale w późniejszych fazach.
No na szczęście mamy od tego ekspertów, ja się tym nie muszę e, sam przejmować, e, to nie jest na, na mojej odpowiedzialności. Oczywiście ja z tego później finalnie korzystam e, i, i miło by było, żebyśmy mieli od samego początku e, jak najlepsze kombinezony, żeby nie trzeba było nic kombinować. E, e, tak jak wspomniałeś, no na pewno będzie to dość e, znaczy problematyczne. Trzeba do tego podejść taktycznie, bo wykorzystując tą pulę od razu, e, za konkurs dwa, trzy może się okazać, że inni wymyślili coś fajnego, a ty już nie masz na czym tego zrobić, więc, więc na pewno tutaj strategiczne podejście będzie dość, dość istotne, no ale tak jak wspominam, no mamy, mamy ludzi od tego, niech oni się tym zajmują.
Ile maksymalnie wykorzystywałeś kombinezonów przez cały sezon?
Ale mówisz o poprzednich latach. Mhm. Z tego co pamiętam, w zeszłym sezonie, kiedy, kiedy rzeczywiście tych kombinezonów szyliśmy bardzo dużo, no bo nie szło i próbowaliśmy coś testować, żeby coś może pomogło i żeby ruszyło, to licznik się zatrzymał na, li... na trzydziestu trzech kombinezonach, z tym, że wliczamy w to też kombinezony z lata, bo to licznik bije od pierwszego kombinezonu na, na lato i również kombinezony, których używaliśmy do tunelu aerodynamicznego, też się w to wliczają, więc, To, to też nie jest aż taka ogromna liczba, to, to nie jest coś, co, że, że nie wiem, teraz ze stu pięćdziesięciu nam redukują do, do dziesięciu, e, tylko, tylko rozmawiamy o tej, tego rzędu wielkościach. trzydzieści trzy kombinezony na, na cały rok, e, gdzie latem tych kombinezonów się trochę, trochę testowało, coś nie wyszło na testach, więc ten kombinezon szedł w odstawkę, czy dla młodszych zawodników gdzieś do przeszycia, do, do klubów. E, no i było ich sporo, ich było naprawdę dużo e, i było ich trzydzieści trzy przez cały rok, nie przez samą zimę, tylko przez cały rok e, łącznie z latem.
Ale to jednak zawęża margines błędu, no nie?
No oczywiście, że zawęża margines błędu i każdy, każdy kombinezon, który e, będzie szedł do plombowania, będzie trzeba e, przemyśleć. Z tym, że tak naprawdę no, nikt nam nie, nie zakaże szycia tych kombinezonów i testowania na treningu, a kiedy się okaże, że jest dobry, no to wtedy go można i zaplombować, więc myślę, że tutaj jakby wielkiej, wielkiej różnicy pod tym względem nie będzie po prostu.
To jest twoim zdaniem wyrównywanie szans w sensie potęgi w stosunku do tych mniejszych?
Znaczy na pewno e, troszeczkę tak, bo e, jednak kiedy te większe teamy mają te możliwości i mogą e, tak naprawdę na każdy konkurs sobie uszyć kombinezon, e, mimo tego, że on jest taki sam, ale z nowego materiału, e, to może tak być, że, że to, to była jakaś tam przewaga, ale to też jest kwestia bardzo indywidualna, bo ja na przykład e, wolałem zawsze kombinezon, który już miał te kilka skoków w sobie, on wtedy się troszkę lepiej układa do ciała, jest elastyczniejszy, nie ma problemu takiego, że, że co zawody podchodzę z nowym kombinezonem, nie wiem, czy krok wyciągnę dobrze, czy nie wyciągnę. Jeżeli to muszę sprawdzać, to każdy kombinezon, który jest, jest uszyty, to jest dodatkowy czas, który bym mógł wykorzystać na, na regenerację. A jak mam już uszyty, sprawdzony, był prze, przeskakany w zawodach, no to wiem, że na pewniaka w nim mogę iść na zawody.
A jak się... No, to też jest ograniczone. Z serii na serię czasem sobie lubiłeś zmienić, tak nawet taktycznie, strategicznie te kombinezony.
Bywały takie zmiany, głównie się to wiązało z, no, z warunkami atmosferycznymi, jak gdzieś się lało, czy było zbyt wilgotno, albo e, błoto, e, to zdarzało się, że te kombinezony gdzieś tam, e, gdzieś tam mokły e, i, i trzeba było po prostu je zmienić e, między seriami. Czasami było takie podejście, że rzeczywiście na e, drugą serię się brało e, drugi kombinezon, e, który był, e, mieliśmy na przykład na weekend już te dwa nowe, więc jeden był na pierwszą serię, drugi na drugą. I to się zdarzało. No teraz takich sytuacji po prostu nie będzie, no chyba że rzeczywiście będzie jakiś wiatr, deszcz, znaczy deszcz albo jakieś inne, e, inne zjawisko pogodowe i wtedy dostaniemy takie zezwolenie od sędziów.
No to reakcje mają być, tak, tam na, na T C M-ach, więc, więc nie będzie źle.
Tak.
Um, a, a jeśli chodzi o, o, o te kombinezony... Mm, czekaj, zapomniałem pytania.
To, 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 może, to może ja wejdę, jak się czułeś jako bohater memów, kiedy szukano u ciebie <laughs> chipa w kombinezonie?
E. O, właśnie.
Czekaj, a rozmawiamy o Hinzenbach, tak? Tak. No i widziałem to zdjęcie, nie widziałem memów, widziałem zdjęcie jedno, które <laughs> do mi trener pokazał. No była, była to tyle śmieszna, śmieszna sytuacja, śmiesznie to wyglądało po prostu na tym zdjęciu, ale wynikało to z tego, że ja tam skakałem akurat w tym kombinezonie, który był jako pierwszy plombo, znaczy, no, plombowany, zaczipowany. I on nie miał po prostu tych kropek, w których na, na zewnątrz, w których miejscach te chipy są, więc musieliśmy je odnaleźć. No i tyle, no, normalna sytuacja.
Sama w sobie kontrola chyba nie jest aż taka dziwna.
Czy nie jest dziwna?
I, no.
Nie, nie, to jest tylko no, jakbyś urządzenie wielkości telefonu, przykładasz tylko w miejsca, gdzie są, gdzie są chipy. E, no i wyskakuje ci, w jakim jesteś kombinezonie, e, który to jest numerek, sędzia sobie to zapisuje, jak sprawdza w drugiej serii, ma się zgadzać, że to jest ten sam i koniec filozofii.
A wyskakuje czasami na przykład, że to jest kombinezon innego zawodnika, czy nie?
Wydaje mi się, że w pierwszej fazie coś tam były jakieś problemy z tym systemem, że gdzieś tam jakieś delikatne błędy się pojawiały, eee, czy, czy gdzieś tam się przycinało, ale, ale to było na samym początku, to, to, przy, to rozmawiamy o pierwszym konkursie w Courchevel, tak.